Powiedz mi tylko, czy to jest poważne, żeby z hamaka robić live o pracownikach? <laughs> Co to za szefowa? Żart oczywiście i jednocześnie specjalnie tutaj siadam, żeby rozluźnić atmosferę odnośnie tego wszystkiego, co się dzieje w temacie pracowników, współpracowników, wszystkich naszych podwykonawców i co my z tym możemy zrobić. Cieszę się, że Was widzę. Jeśli masz przestrzeń, daj mi znać, czy mnie dobrze słychać z tego ogrodu i czy dobrze widać, bo bardzo ważne jest dla mnie, żeby pomóc tutaj szefowom rozbroić ten temat, potraktować go trochę jako przygodę i to, jak my współpracujemy z pracownikami, w jakich energiach się stawiamy i co tam się dla nas wydarza. I dzisiaj to, dziękuję Ci bardzo, i dzisiaj to pięknie mi wybrzmiało, bo ja rano powiedziałam, że zrobimy live'a na ten temat pracowników i miałam w ciągu dnia konsultację z dziewczyną, która prowadzi swój biznes. Pewnie to są trochę inne warunki, bo ona nie mieszka w Polsce i jednocześnie doświadcza tych samych kawałków, które tak samo my wszystkie szefowe, które mieszkamy w Polsce. O! I powiem Tobie, że to, co dzisiaj wrzuciłam też rolkę, że jakby nie nauczysz swoich pracowników rzeczy, których sama nie doświadczyłaś i z którymi Tobie jest trudno. I jednocześnie ten kawałek, wiesz, przekładania na pracowników naszych wszystkich takich zebranych przez całe życie naleciałości i tego, jak nas uczono w ogóle w szkole już nawet, tak, co my w domu słyszeliśmy, jak to bardzo się przekłada na to, co jest możliwe, jak ja mogę prowadzić biznes i jak ja mogę zatrudniać pracowników. I dlatego dałam taki tytuł Love or Hate, bo mamy tak, że albo kogoś uwielbiamy i zatracamy wtedy tą granicę, czy to jest jeszcze pracownik, czy to już jest przyjaciółka. I jak wtedy delegować zadania takiej osobie, jeśli, cześć, jeśli my mamy już taką relację, że bardziej się troszczymy o tą naszą przyjaciółkę niż o to, żeby ona wykonywała swoje zadania. Albo mamy tak, i to bardzo często niestety spotykam w księgowości, że dziewczyny się wkurzają na pracowników, że mimo, że jest jakaś umowa, że ma być jakaś współpraca, to ci pracownicy nie dowożą. I za każdym razem kończymy w tym samym momencie. I dzisiaj ta konsultacja była po prostu mega zajebista, bo dokładnie była o tym samym. Czyli dziewczyna jest w procesie rekrutacji, to wywala nam wszystkie przekonania. Się okazało, że ogłoszenie, <laughs> które przygotowała rekrutacyjne w ogóle trzeba było wywalić, zrobić od nowa, żeby to nie było w takiej energetyce, w której ona idzie, że ludziom trzeba dać na przykład tylko etat, bo wtedy ich zatrzymamy u siebie, wtedy oni będą pracować, wtedy oni będą się stawiać do tych zadań, a nie, że będą nieodpowiedzialni. Więc jakby zobacz już pierwszy taki kawałek, że tylko współpracując na etacie, ty masz bezpieczeństwo i gwarancję, że twój pracownik wykona swoją pracę. I ja się nie dziwię i ty też sobie daj takie prawo zobaczenia tego w ogóle z szerszej perspektywy, że w naszym kraju to jest bardzo mocno w ogóle taka energia kolektywna, tak nas wychowywano dziesiątki lat, że ci ludzie, którzy dostawali etat, to siedzieli po prostu latami w tej firmie. I ja w tym momencie zadaję pytanie szefowej, czy to rzeczywiście jej służy? Czy ona czuje tutaj lekkość w tym? Bo jeśli ty dajesz etat, to się okazuje później, że nie ma tej lekkości, że ty czujesz odpowiedzialność za to, żeby dostarczyć temu pracownikowi tyle pracy, żeby on wypełnił ten etat. Druga strona tego medalu, czy on rzeczywiście pracuje tak wydajnie przez tyle godzin, bo różnie z tym bywa. Nawet jeśli ty masz systemy, które weryfikują czas pracy, to przecież to nie jest po to ta współpraca, żebyś ty teraz sprawdzała, czy to wszystko działa. Tak? Tobie zależy, kobietom w mojej przestrzeni, zależy na tym, żeby ta współpraca była z poziomu dorosły, dorosły, żeby to była właśnie współpraca, a nie, że ty bierzesz tą odpowiedzialność za pracowników. I w ogóle dzisiaj mi tak przyszło potem, żeby zrobić taką przygodę sobie na wakacje, żeby się nauczyć na nowo podchodzić do tej współpracy, podchodzić do relacji z pracownikami, żeby oczyścić sobie głowę przez lato z tego wszystkiego, co nam nawrzucano i żeby w ogóle, wiesz, napisać nową historię w twojej firmie, żebyś ty stanęła rzeczywiście w miejscu i w roli liderki swojego zespołu i że to nie ma znaczenia, czy ty akurat jesteś w hamaku, czy ty coś innego robisz, ty nadal jesteś liderką, bo twoja energetyka trzyma twój zespół. I dążymy do tego, żeby ludzie, którzy chcą z tobą pracować, robili to, bo właśnie chcą być w twojej przestrzeni. Ty nie musisz ich trzymać żadną umową. I dzisiaj coś takiego padło, czy ty w ogóle pochwalasz niewolnictwo?
No nie, tak? Tak myślałam, wiesz. Nikt nie pochwala niewolnictwa. <laughs> Teoretycznie. A z drugiej strony mamy zniewolenie umowami, których nie można wcześniej zerwać, zakończyć współpracę, bo na przykład nie przewidziały tego. Mamy zniewolenie takim chociażby naszymi wszystkimi zobowiązaniami kredytowymi, które znowu nas zapętlają w tej pracy. I ja wierzę mocno i u mnie to działa i to dzisiaj na tej konsultacji też powiedziałam. Ja w 99 roku wymyśliłam sobie pracę zdalną. I wiesz, nie było wtedy tak pięknie jak teraz. A ja po prostu tą swoją pracę woziłam na dyskietkach do biura, <laughs> żeby się rozliczyć z tego. A ja wiem, że my po tym 20 roku, kiedy nas zamknięto w domach, odcięto od ludzi, mamy trudno z tym. I jednocześnie to jest taki kawałek, który bardzo wymaga naszego zaopiekowania i właśnie nas, szefowych, stawia tutaj do takiej odpowiedzialności za to, byśmy my wzięły z tego, co najlepsze i pozwoliły ludziom decydować o swojej wolności, o tym, że oni mogą skorzystać na tym, że nie siedzą 8 godzin u ciebie przy biurku i ty nie musisz sprawdzać, czy oni wykonują swoją pracę. Jeśli wejdziemy tutaj z miejsca dorosłego, spotkamy się dorosły z dorosłym, to jest takie piękne, że <clears throat> jeśli ty dasz sobie prawo, by nie wchodzić z tej pozycji kontrolującej, tylko przekazującej i oczekującej. I to jest takie naturalne, że jeśli ty przekażesz, co jest do zrobienia, druga osoba to przyjmuje, decyduje się na to, podpisujecie oczywiście umowę, tak, która też obejmuje temat odpowiedzialności w biznesie, to ty wtedy jesteś w tej pozycji przyjmującej. Jako szefowa, oczywiście swojej kobiecej energii, jesteś w pozycji przyjmującej, że ta praca zostanie wykonana i nie dlatego, że ktoś się ciebie boi, że ktoś się boi, że ją straci, tylko dlatego, że komuś zależy i decyduje się współtworzyć tą przestrzeń. Decyduje się obsługiwać tych klientów w taki sposób dokładnie, jak ty chcesz. I dzisiaj też miałam takie pytanie, wiesz, no jeśli ja nie będę miała tych ludzi na etacie, to ja się boję, że oni w ogóle jakby zagubią moje standardy. I ja mam tak, że dlaczego miałoby się tak wydarzyć?
Że ludzie, którzy przychodzą do ciebie, bo chcą być w twojej przestrzeni, chcą z tobą pracować, robić z tobą ten biznes, dlaczego mieliby spieprzyć to, co ty wypracowałaś latami, robiąc swoją firmę? Ja nie widzę takiego powodu. Jeśli ktoś, wiesz, w jakikolwiek sposób współgra z tobą, rezonuje z tym, co ty wnosisz do świata, no to on się będzie jarał na to, że może tak działać i tego się można nauczyć. Wiesz, ja mam to od lat wypracowane, bo w 2012 roku pierwsza księgowa dla mnie pracowała zdalnie. Więc ja to mam przećwiczone, a i tak, wiesz, doświadczałam takich kawałków i miałam też osoby, które chciałam zatrudnić. Później się okazywało, że na przykład one nie zrobiły tej pracy, nie wiem, 2 dni przed terminem mówiły, że one jednak nie zrobiły, tak, bo zajmowały się czymś innym. I to wszystko są dla nas lekcje i jakby taka osoba u mnie po tym pierwszym weekendzie już nie pracuje. Nie ma opcji dawania sobie szansy, bo chcemy nawiązywać tę współpracę z pozycji właśnie takiej dorosłości i z pozycji odpowiedzialności. I powiem Ci, że to jest w ogóle dla mnie bardzo fajny kawałek i uwielbiam takie manifestacje. Na przykład z moimi klientkami, z którymi pracuję 1 na 1, mamy takie przeobrażenia biur rachunkowych, żeby zoptymalizować to i żeby uwolnić też potencjał tego siedzenia tych wszystkich osób w jednym miejscu, co jest też dużym obciążeniem dla szefowych. I z dziewczyną, wiesz, jest 20 osób w biurze, jest przeprowadzanie tego procesu i co się okazuje, że to od razu wskakuje, że pierwsza osoba gotowa wziąć odpowiedzialność za swoje życie od razu decyduje się na zmianę. I wiadomo, że kolejne osoby będą potrzebowały czasu, tak samo jak ty potrzebujesz czasu, by zmienić swoje przekonanie. I twoją odpowiedzialnością jest sprawdzić, dlaczego ty myślisz, że pracownik, któremu nie dasz etatu, nie będzie chciał pracować. Dlaczego ty myślisz, że jeśli ktoś nie ma ustalonej z góry kwoty, jaką zarobi za miesiąc, nie będzie chciał z tobą pracować. To są takie rzeczy, żebyś ty podważyła każde swoje założenie. Jeśli mówisz, że nie wiem, w tym biznesie, w takim rodzaju usług nie da się tego zrobić, sprawdź to. Ja po prostu mam taki, wiesz, włącza mi się dzwonek, kiedy słyszę, że się nie da i jednocześnie bardzo lubię znajdować rozwiązania. I wczoraj miałam taką konsultację, gdzie właśnie było już tak ciasno w zespole, że było trudno tam coś ustawić, przestawić, wprowadzić. W ogóle bardzo, bardzo tam dużo się działo i taki, wiesz, Jak to powiedzieć, taki świeży <laughs> powiew tam był potrzebny. I jakby cały plan, który szefowa wymyśliła, nie pykał, wiesz. Były próby, podchodziły do tego nowe osoby, które mają specjalizację, żeby to ogarnąć. I jednocześnie okazało się, że kluczem do sukcesu jest zmienić w ogóle miejsce, z którego wchodzi zmiana. Ja tak, wiesz, mówię może trochę ogólnie, ale jakby udało się znaleźć rozwiązanie, tylko trzeba było odrzucić pierwotny plan, bo wiesz, jeśli ty masz pomysł, że twój biznes będzie tak działał i tylko wtedy, jeśli pracownicy będą tak pracować i to widzisz, że ci nie wychodzi, no to znaczy, że to nie będzie tak działać. I wtedy sprawdzasz u siebie, jakie ty masz przekonania na temat tego, jak pracują ludzie, jakie ty masz przekonania na temat w ogóle, wiesz, zaufania do ludzi, do siebie, do tego, że ty potrafisz oddać kontrolę, do tego, że ty jesteś bezpieczna w tym, że tobie ludzie dostarczają swoje usługi, a nie, że ty musisz wszystko sama zrobić, że ty musisz wziąć odpowiedzialność za wszystko, bo inaczej pracownicy nie zrobią, więc ty będziesz siedzieć po godzinach i na przykład dziewczyna poszła na zwolnienie, no i szefowa <laughs> musiała przyjść i sprawdzić w ogóle, co ona zrobiła, czego ona nie zrobiła. W księgowości to jest w ogóle super kiepskie, że taka sytuacja się zadziała, że one nie miały, widzisz, ze sobą kontaktu i ta szefowa nawet nie mogła się dowiedzieć, na jakim etapie jest jej praca. No bo to tak wygląda, że wtedy, wiesz, siadasz i musisz to robić od nowa. Ale dlaczego? Dlatego, że nie ma tej komunikacji. Tego, czego ty chcesz i czego ty oczekujesz. I jeśli ty dasz tym dziewczynom luz, dasz trochę wolności takiej, że one zadecydują, że na przykład ja dziś w ciągu dnia wyjdę na zewnątrz, bo muszę się odmurzyć, bo na przykład w księgowości u nas jutro są terminy, jest 20. Ja wyjdę się odmurzyć, nie wiem, nawet pojadę na basen. Muszę zrzucić tą energię. Jednocześnie ja wrócę i będę pracować. I u mnie w firmie ja na to jakby w ogóle przyklaskuję i mówię tak, idź za tym. I sama zadecyduj, w którym momencie usiądziesz do pracy. Bo jeśli człowiek może o takie coś zadbać, w którym momencie usiądzie do pracy, w jakim stanie będzie energetycznym, to to się przekłada na jakość jego pracy. A to jest najważniejsze. Nie żeby kogoś zmuszać do tego, że on będzie u ciebie pracował dlatego, że ma etat, tylko żeby dać mu wybór. I tak jak tydzień temu robiłam live'a dla Gen Z, w ogóle polecam. Podobno zrywało nagranie, ale live był piękny, bo byłyśmy z Wiki na plaży w Gdyni, więc całkiem inna energetyka, chociaż teraz też jest zacnie.
No to wiesz, mi zależy, żeby zarówno pracownicy, jak i pracodawcy wychodzili ze swojego miejsca mocy. Czyli nikt ma nie rezygnować, nie poddawać się, nie podkładać się. Ja w ogóle jestem przeciwniczką kompromisów. Dla mnie to nie jest rozwiązanie. Dla mnie rozwiązanie jest komunikacja i taka, żeby te osoby mogły się spotkać, a nie żeby coś na sobie wymuszać albo z czegoś rezygnować. To jest coś, co daje nam sukces. I ja, wiesz co, jeszcze sobie sprawdzę, bo to mi tak dzisiaj przyszło, żebyśmy my podchodzili do tego, <laughs> w ogóle właśnie tu mam love or hate, cooperate, a mi dzisiaj przyszło, że to pracownik i pracodawca to jest w ogóle takie, wiesz, jak się pisało w podstawówce, serduszko i wielka nieskończona miłość, bo to tak może być. I też nie mówię o tym, żeby gubić się w tych relacjach, żeby wchodzić, wiesz, z jakimiś projekcjami matka czy inne tam ułożenia, bo to też się dzieje i z tym też pracujemy. Tylko chodzi mi o to, żebyśmy naprawdę byli wygrani po obydwu stronach. I po dzisiejszej konsultacji, i po ostatnich zapytaniach, gdzie właśnie jak ja mam umowy ułożone z ludźmi, którzy jednak chcą pracować, którzy biorą odpowiedzialność za swoją pracę, to ja dzisiaj taki cytat widziałam <laughs> ze Smerfa Ważniaka, słuchaj, że mam taki pomysł, jeszcze niezbyt klarowny, ale genialny, żeby zrobić takie wyzwanie, wiesz, na wakacje, żebyśmy zmieniły jako szefowe swój mindset i żebyśmy ustawiły tak współpracę z naszymi podwykonawcami, współpracownikami, żeby to nas wszystkich karmiło i żeby to nam pokazywało, że największą siłę mamy z tego, kiedy stajemy w swojej mocy, kiedy robimy to, co rzeczywiście nas skręci. Bo jeśli ja będę nawet zmuszać swoich ludzi do tego, żeby coś robili, bo ja mam taki pomysł, a to nie jest ta ich strefa geniuszu, to to też nie ma sensu, bo to i tak będzie wypalenie. A wypalenie to jest działanie na krótką metę, a nam zależy, żebyśmy działali jak najlepiej dla siebie, tak? Żebyśmy mieli przestrzeń dla siebie. I teraz jako szefowa musisz zacząć od siebie. Zadbać o siebie, o swoje zasoby, żebyś mogła przytrzymać przestrzeń dla swoich pracowników. Bez tego nie ma zmiany w grze. To jest po twojej stronie. Piłeczka tu jest po twojej stronie, żeby po to wyjść. Więc jeśli chcesz rzeczywiście ustawić tą współpracę w swoim biznesie, tak żeby zmienić tą funkcję, żeby zdjąć tą odpowiedzialność z ciebie za to, czy ludzie chcą pracować, czy nie chcą pracować, czy cię, wiesz, kantują na ilość godzin, czy rzeczywiście przez ten czas swojej pracy to oni pracują, a nie siedzą na social mediach, No to zapraszam Ciebie. Zróbmy to, myślę, że jakiś taki summer edition, żebyśmy miały na to właśnie jak ustawić tę współpracę. A jako szefowa szamanka Ci powiem, że to wszystko jest do zrobienia i może być lekko i przyjemnie i można się bujać na hamaku i jednocześnie robić biznes. Więc jeśli jesteś gotowa i woła tu Ciebie, to zapraszam, napisz do mnie. A napisz też, jeśli masz jakieś pytania, ja tutaj w DM-ach odpowiadam, dzielę się tym. A jeśli chcesz po prostu jakiś zgłębić swój bezpośredni temat, jakiś, co się wydarzyło teraz u Ciebie, czy potrzebujesz nawet dostępu do umowy, którą ja mam, to zapraszam Ciebie na konsultację i w ramach konsultacji też tą moją umowę, którą prawnik mi stworzył, mogę Ci przekazać, jeśli masz taką potrzebę. I jeśli to nadal będzie żywe, no to zrobimy ten Summer Edition na nasze relacje szefowych i naszych pracowników, żeby to było z tego miejsca, wiesz, wielkiej, nieskończonej miłości. <laughs> Także dziękuję Ci bardzo. Dzisiaj tak krótko, ale to tak mocno we mnie pracuje, szczególnie po tej dzisiejszej konsultacji, chociaż wczoraj dokładnie ten sam temat był. Czyli jak my możemy poprawić nasze relacje z pracownikami, dać tam więcej takiej wolności, żeby to nam wszystkim służyło. Dziękuję za dziś. Miej dobre popołudnie. Ja mam o 19:00 jeszcze swoje szkolenie, więc zmykam, żeby też się przygotować i do zobaczenia. Bądźmy w kontakcie. O, dziękuję Ci bardzo.